Siemano, z tej strony Daniel i dziś zapraszam Was na świąteczny odcinek. Świąteczny, bo będziemy otwierać paczki z częściami do samochodu. Na początek taka niepozorna, cała biała. Febest, a dokładniej są to osłony drążków kierowniczych. Tu wydaje mi się, że są takie, taka choinka do odcięcia. A tutaj miejsce, na, w które wkłada się drążek. Nie wiem w ogóle, czy to nie jest jakoś, jakiś rodzaj uniwersalnej osłony. W zestawie znajdują się trytytki. Bieda edition straszna. Ale może się mylę. I takie urządzenie do... taki lejek. Myślę, że on służy do wkładania drążka w osłonę. Szara i ciężka. Szczotka Jato metalowa do czyszczenia otworów. Zestaw, zestaw przecinaków i wybijaków. Druga szczotka do czyszczenia otworów. Szczotka na wiertarkę. Wiertło stożkowe. Największy rozmiar to trzydzieści dziewięć albo czterdzieści milimetrów. Przecinak. Czyścik do rur, również do czyszczenia otworów. Dwie szczotki na wiertarkę. Kolejne szczotki na wiertarkę. I kolejne szczotki na wiertarkę. A tu dla odmiany szczotki na szlifierkę kątową. I jeszcze jeden czyścik do otworów. Teraz takie małe białe zawiniątko.
Znajdują się tutaj również dwa opakowania z produktem firmy Febest. To jest ładny taki hologram. I są to sworznie. Dwa nowe sworznie. Nakrętka, zawleczka, pierścień Segera. Teraz kolejne białe zawiniątko. Są to szczypce do zaciskania specjalnych opasek na węże gumowe. Są to opaski jednokrotnego użytku i w którejś z następnych paczek się znajdują. Tutaj coś dzwoni. W tej paczce mamy nitonakrętki M dwanaście. Będę za ich pomocą naprawiał zerwany gwint przy mocowaniu przedniego wahacza i śruby o twardości dziesięć dziewięć. Kupiłem je do mocowania tylnych wahaczy, ponieważ te, które były na samochodzie, mocno grzałem, żeby je odkręcić i pomyślałem, że je wymienię, ale wydaje mi się tak na pierwszy rzut oka, że są one zbyt długie. A w niej końcówka kierownicza i dwa łączniki drążka stabilizatora na tył.
Są w niej przewody miedziane w oplocie, takie jakby koszulce, i będę z nich robił przewody paliwowe. Są to specjalne przewody do gazu z takiej miedzi, która jest łatwo wyginalna. Grubszy, cieńszy. Przy okazji kupiłem kilka, kilka filtrów gazowych, baryłki do zaciskania elastycznych przewodów gazowych, bo takie mam zastosowane w samochodzie i podczas demontowania ich troszeczkę je porozginałem. Myślę, one nie są drogie i będę chciał użyć nowych. Kolejną przesyłką jest biały list. Są to opaski, do których wcześniej oglądaliśmy szczypce. Zakłada się je na wąż i ten element jest ściskany przez szczypce. Kupiłem opaski o mniejszych średnicach. Te będą służyły do węży. Te grubsze też do węży. I kupiłem takie dłuższe opaski. Ich będę chciał użyć do montażu osłon drążków kierowniczych i do montażu osłon przegubów. Kolejne dwa pudełka to amortyzatory. Wybrałem amortyzatory gazowe firmy Bilstein. W skład amortyzatora wchodzi, w skład tego zestawu wchodzi nakrętka, podkładka i taka plastikowa osłona. No i oczywiście sam amortyzator. Pewnie Was zaskoczę, ale dwie kolejne paczki to również amortyzatory. Są to amortyzatory gazowe do przedniej osi. No to co? Kolejna paczka. Co my tu mamy? Wycieraczki. Dwie do przedniej szyby i ta powinna być do tylnej szyby. Taka malutka.
Są tutaj węże do paliwa z tworzywa sztucznego. Przypadkiem na takie trafiłem na Allegro i kupiłem, bo nie wiem jak będę, jak będą się wyginać te miedziane. A te tak kupiłem dla testu. Wężyk igielitowy i różne średnice węży gumowych. Kilku z nich użyję do samochodu, do węży, do przewodów paliwowych. Ta jest ciężka. Jest to mata bitumiczna. Służy ona do wygłuszania karoserii. Będę nią wyklejał nadkola i miejsce w bagażniku, bo Honda jest słabo wyciszona i strasznie w niej huczy. Roleczka do tego małego uchwyciku. To służy do rozwałkowywania maty, żeby dobrze się przykleiła. A wewnątrz ta mata ma jeszcze drugie dno. Wewnątrz znajduje się druga mata. Ta jest ze srebrem. Kupiłem dwie różne, żeby sprawdzić, jak się klei jedną i drugą. Tak dla testu. Dziewiętnastorzędowa ze złączami A N dziesięć. I w zestawie są plastiki do montażu.
Aluminiowa chłodnica wody. W Hondzie już od samego początku miałem problemy z przegrzewaniem się i teraz, rozbierając przód, postanowiłem wymienić chłodnicę na bardziej wydajną. Jest wykonana cała z aluminium. Tu ładne spawy tigiem. Przyłącze dwadzieścia osiem milimetrów i jest ona dopasowana do rozmiaru wentylatora. Taki jest plan na takie zamocowanie. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli chcesz coś dodać albo o coś zapytać i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami przygód. Do zobaczenia!